Siema, siema, tutaj M C Gruby
Tutaj sałata na buto. Witam was, widzowie.
I Waxor.
i Waxor.
Więc nagrywamy dzisiaj początek naszej nowej serii Trio z Bartoszem.
No, i Waxor.
Właśnie, widzowie.
To będzie taka osobna seria, więc już zabieramy się za ścinanie drewna, panowie.
No, trzeba szybko przejść tą grę.
Bo ja już zauważyłem statek, więc tam zaraz popłynę.
Gruby, masz piórka.
I seria będzie miała z siedem odcinków i w te siedem odcinków będziemy musieli zabić smoka.
Nie, siedem.
No to dziesięć.
A sto chyba.
No to sto.
siedem odcinków po piętnaście minut i siedem odcinków to to by było godzinę i pół na przejście Minecrafta.
I co byśmy <laughs> robili przez te sto odcinków?
No ile, no po prostu jak się zabije, to się zabije. Jak, jak najszybciej będziemy chcieli go zabić wtedy. Ale nie tak mega szybko, że speedruna, tylko po prostu zbudujemy jakiś domek.
To właśnie, to właśnie takiego speedruna robimy jak, no wiecie, te dwudziestominutowe takie. Co sądzisz, Bartuś, o tym?
Dobrze, dobrze. I nie mówcie do mnie Bartuś, tylko Waxor, poproszę.
Dobrze, Waxorze.
<laughs>
<laughs> Waxor.
Ale już jest ciemno, bo Matias nie umie O B S-a włączyć dźwięku Minecraft.
U. Nie, bo trzeba było uruchomić ponownie.
Na pewno jest dźwięk?
No jest. No czasami się tak baguje Minecraft.
E, trzeba jedzenie zebrać, bo ja już...
Podwyż gammę widzą za karę.
No, podwyższyłem już.
Dobrze.
Ej, ja wtedy chyba tego nie widać na monitorze, ja walę.
Ej, od razu robię ładny domek.
Ale babku, już tutaj nie robimy domku.
Bartoś, w górach dawaj.
No można, pięknie będzie.
No też tak uważam, Bartoś.
Nie mówcie Bartuś, bo się wkurzę. I wyjdę.
No to Max.
<laughs> Dobra, Waxor, dawaj. Ruszaj dupę, idziemy.
Ja już płynę. Dobra, kto szybciej wskoczy te łódki, ten płynie ze mną. No dobra, złowię babciu robi łódkę.
Gdzie jesteś?
Dobra.
O, je, ale nie mów tam.
No babciu pewnie tak zabierze łódkę, to ja popierzę z głową.
Przestań do cholery Bartuś na mnie mówić, bo za... Kto mnie uderzył?
Fuck, nie, fuck, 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 fuck. Zombie, zombie, harpunami rzuca. Za tobą.
Kurde, a ja już mam pół H P.
Fuck, <laughs> jak on wyszedł na ląd.
<laughs> Ja się też nie wiem. Co nie? <laughs> Jak on na ląd wyszedł? Tylko...
Ej, nie, on złowi nas.
Kurde, gdzie on jest?
Ja walę.
Jack... Fuck.
Ile ich tu jest?
<laughs>
Jezu!
Dobra, panowie, z łapki go bierzemy.
Dobra. Panowie, uciekamy stąd.
Fuck, zabi- dobrze, zabiję go.
Dobra. Masz harpun?
Nie mam harpunu, fuck. Ja walę, jak jeden zombie jest do dupy.
Kurde.
Nie ma.
Jak się... Czemu?
Oddaj mój miecz, śmieciu.
Ja myślałam, że tu łódka i...
A babciuś płynie ze mną. A babciuś ma dwie łódki. Dobra.
Bierz, gruby. Dobra. A w sumie Miłosz, chodź do mnie.
No to ty płyń za tym, za Maćkiem, bo...
Dobra.
No. Dobra. I to jest niesamowite.
O!
This is amazing, man.
O!
Amazing.
Yeah, amazing.
Ja idę tutaj na dół. Kurde.
Dyni jeszcze będziemy mogli hodować, bo znalazłem.
Ło, ja, widzowie.
Amazing, man. This is so good, man.
Yeah.
Kurde, nie mogę skrzyni otworzyć iks de.
No, taki bug był.
Papier. Mapę mam, panowie.
No to później po nią popłyniemy.
Ach, czekajcie, widzowie.
O, to jest ze skarbem.
Muszę się wody napić, pamiętajcie.
Ze skarbem. Miłosz, patrz, ze skarbem. Patrz.
No to fajnie, no to później popłyniemy. Dobra, siadajcie.
Jest, jejku, jeju, jeju, jeju.
Dobra.
Poczekajcie, bo tu gdzieś powinien jeszcze jeden być skarb.
No trzy były. Już znaleźliśmy wszystkie.
A tu gdzieś?
No tylko trzy mogą być.
No dobra. To w takim razie...
Dobra, babciu wziąć do Maćka. Weź niech Maciek.
No.
Dobra, płyńcie za mną. Babciuś, umiesz?
On szedł do mnie, tak. Dobra. Ojej. Czekaj, dobra.
Ale <laughs> babciuś.
<laughs> Waxor dwa osiem cztery.
Bo teraz ścianki znikną, więc muszę powoli płynąć, żebyś mi z widoku nie stracił.
<laughs>
Zaraz będzie wojna na statki. Zobaczysz, sałata. Będzie wojna, mówię ci.
O, jaki ładny krajobraz, babtuś.
O ja, widzowie, patrzcie.
O, jak ładnie to wygląda, tak z boku, z dwóch kadrów wygląda pięknie.
O, tak.
E, a może tutaj zrobimy domek?
Aż se, aż se na tapetę ustawię.
No właśnie w tych górach chcemy.
Aż se na tapetę ustawię. Nie no.
Patrzcie, to jeszcze są jakieś wodne gówna, to jak my... I tam jeszcze wioska jest. Jesteśmy ustawieni.
O.
O kurde. O, chodźcie tutaj. Dobra.
Chodźcie do wioski na przystanek.
O.
Ja walę tam.
Sałata, tu jest, zobacz, jakiś domek.
Nie.
No tam pewnie będzie pięć zombie z harpunami.
Bartosz, czekaj, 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 czekaj. Bo, bo gówno z harpunami tutaj jest.
Bierz, wsiadaj.
Dobra.
Ale no...
Wsiadaj.
Jestem, ja Bartosz, nie, uciekaj, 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 chodź.
Wsiadłeś? Wsiadaj.
Uciekaj, szybko, płyń. Ja, ja dam radę, spokojnie. Dobrze, dobra, no, no płyń tam, tam jest wioska.
Wsiadaj, wsiadaj.
Do wioski.
No nie, zobacz.
Do wioski płyniemy.
Wsiadaj, mówię.
Dawaj, patrz. A jestem szybszy od ciebie. Czy no nie jestem, ale pa.
Dobra. Dobra, niech tu sobie wioska. Dobra, ja idę. Trzeba po...
A musimy obrobić wioskę, idziemy... Dobra, pierwszy odcinek to będzie zbieranie itemu.
O, stół alchemiczny! Panowie, stół alchemiczny tu jest.
Ja walę, panowie, panowie,
O ja walę, to nie bierzemy, on jest święty. Bartosz, przecież to jest kościół, widzisz?
A ile mamy minut odcinka już? Golem taki gówno.
Ej, chyba najtrudniejsza walka będzie z Witherem.
Chyba, ale ten golem gówno robi.
O ja walę.
Nie nawalaj tego golema, ma czas.
<laughs> Nie, te creepery.
Ma... Ej. Co ty zrobiłeś?
Chyba, ale czemu on creeperów nie bije?
O, cztery M.
A, ja tutaj wysadziłem.
Walę ten golem zaraz. No to.
cztery M jakieś jabłuszko mam.
Ty, ten golem nas chroni. Patrz, i utopca jeszcze zabije przy okazji.
O, jak ten golem jest koksem, musimy takiego mieć w chacie
No.
O kurde.
później.
Biblioteczka jakaś tu jest. Ale na, szkoda, że enchantu nie ma.
Golem bij, bij.
No golem, rób coś, no. No zobacz, golem, ile jest potworów.
Mm.
Ale to łóżko wieśniaka.
<laughs> Ty, do Bartka creepery do domu wszedły. Czy tam weszły.
A ktoś weź sobie z... O, tu są jeszcze plecaki.
O Jezu! O Jezu, jeszcze drugi prawie dobił.
<laughs> Chyba bardzo się szkielet, czyli zabijamy szkielet.
A szybko wabujemy wioskę i ten idziemy łowić.
Ale ja pół H P, dajcie coś do żarcia.
Nie, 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 faktycznie, ja też, ja też, ja też.
Proszę. Daj to coś do żarcia, please, szybko.
Kogo on nawala? Zombie.
Masz, mi trudno jest. Bo ogólnie...
Nie walnął mnie harpunem. Myślałem, że go wykajtuję.
O Boże. Ej, weźcie sobie setkoma tutaj zaznaczamy, na tych łóżkach, szybko.
Dobra. No i zap- a, dobra, tak też można.
Dobra, ja, ja mam już.
Dobra.
Za...
Ja walę. Ty, góral. A nie ma nic. Nie, to jest góral? Nie, to nie jest góral. To jest jakaś podróbka górala. Czy kowala, Jezu.
Dobra, szybko uciekam.
<laughs> Tylko górala. Ja walę, to fajnie.
Ale wioska jest ładna, już taka podziwawiona.
No. Dobra. Nie.
O, skrzynka. Dobra, to łóżko wieśniaku.
Ogólnie chyba checkpointa tak sobie nie zaznaczycie. O, kowal chyba, tak? No. Coś podobnego, ale nie.
Ziemniaki, i marchewki. Trzeba kwaść ziemniaki i marchewki im wszystkim, bo to jest...
Mm, weźcie, trzeba po prostu wszystko zabrać do żarcia. Ale ona jest fajna, ta wioska, bo ona jest tak na wodzie. Kto, kogo creeper ten?
Ja go w wodzie wysadziłem.
No to dobrze, bo ja akurat na ziemi.
No, trzy creepery wybuchają w tym odcinku.
Trzeba, y, bierzcie łóżka, bo ona, y, ten, bo się przydadzą. Bierzcie łóżka wszystkie.
Dobra. Ja walę znowu szkielet.
A te golemy można wziąć na smycz?
Y, no można, można.
<laughs> Golem marnąć na smycz.
No właśnie, jak ma a golem może wziąć te łódki?
Może, można. Ej, bo ja się boję wykopać tego, jak to się nazywało? Y, do tych potek.
Kowal.
No to ja wykopię kilofem, dawaj mi.
Ale, ale jak to można?
No pewnie takim normalnym. No i co działa?
Ale ja się... O, działa? Dobra. To ogólnie trzeba jak najszybciej jakiś domek zbudować.
Nie no, jeszcze nie Bartuś, no w następnym odcinku.
No.
To jest taka, taki odcinek zapoznawczy z serią.
Dokładnie, Bartosz.
Dobrze, dobrze.
W Waksorze Milordzie.
Waxel Mirror. Milord.
O, owca sobie wezmę.
No dawaj ten piec hutniczy. To jest O P.
Pies hutniczy. Ty, ale most fajny.
No ale układem wieśniakowi piec i nie chcesz się ze mną handlować.
Ale że tu szkielet jest? Tak o? A jest dzień? Bo się ukrył pod dachem. Debil. Jezus Maria. <laughs> O nie! Wiecie, się, gdzie się zrespiłem? Przecież ja checkpointa sobie ustawiałem.
Ale zniszczyłeś pewnie to łóżko.
Aha, no tak.
No ale co jemy walty wypadły, a to z babtusia wypadło.
Ja się na tym nie znam praktycznie. Mm.
Dopłyniesz babtuś czy nie?
Już płynę, czekaj, trzcinę.
Bartoś, to z biologii dostałeś.
Yy, no, piątkę plus. O, wy co?
No to poza odcinkiem trzeba mówić.
No.
No. Ale Maciek to wytnie teraz. Ten moment.
Dobra.
Ej, jak mówić Bartuś, to weźcie tak zapikajcie, wiecie. Taki pik.
Czemu?
Zapikajcie.
No to fajnie.
No to będę mówił do ciebie milordzie. Ale macie sobie zjadłeś mięso zombie?
No.
<laughs>
Chyba znowu jest sobie.
Mm.
Co, bo mogę, i się odwaliło. Co to jest?
Co?
Tak ładnie wygląda jak spod spodu.
No.
Chyba ale rzucam ciebie harpunem już, ziomek.
Fuck.
<laughs>
Nie, fuck, fuck, fuck. Chodź. Fuck, nie, on teraz na ląd wyjdzie, on teraz na ląd wyjdzie pewnie, pewnie.
Ile masz H P?
Idę, dobra, idę do kościoła.
<laughs> Po ciebie są.
Niech kościół mnie ochroni.
Ja jestem przy tej wieżyczce takiej fajnej.
No jeszcze na średnie piętro wejdę.
No nie idź tam, bo cię zabiję, te utopce zasłane.
Czekaj, ale...
O, dawaj ziarenka.
Żwir jest. Ja sobie jeden wezmę. Magma? O, idę.
No pewnie już mam taką wspaniałą reputację tych wieśniaków.
<laughs> No jak te wieśniaki nas pewnie kochają.
Dobra, widzę wioskę.
Jak myślisz, Bartuś, ci, wieś- ci wieśniacy nas lubią, czy nie?
Co? No na pewno lubią.
Jak?
My jesteśmy takimi ich przyjaciółmi.
Co uciekasz? O, ty śmieciu.
Dobra, jestem już w wiosce.
Nie bij, cię golem za was zabije, debilu.
Jestem...
No, w dupie z tym golem, to ja zabiję golema.
Yy, dobra.
Bo no czemu go bijesz? Później możemy go wziąć wtedy <laughs> do chaty.
A, ale, co on robi?
<laughs> No bo, ty, no bo jak go nawalasz, to na pewno chce się z tobą odtradować.
Kurde.
Nie bij go.
Ja chcę, żeby ten żwir wypadł. O, jest, dobra.
No ale ma czas.
Tabliczka.
<laughs> A ja to chcę papier robić.
Ileś mamy odcinka? Co?
O, biblioteka.
Ja chcę tutaj papier robić. To coś dobrego.
Już wiesz,
Enchanted Book. Zacznij. Ale drogo masz. Macie, ej, gruby.
Dwa. Dwa swoje itemki ma Bartosz? Tu są.
Gdzie?
Tu.
Kurde, znowu mnie coś cyknęło.
Ale szybko, bo do golem zabierze.
Co cię zniknęło? <laughs> Golem ci zabierze.
<laughs> Golem. Golem. E, e, gdzie moje
Ale panowie, może zabijemy tego golema.
No nie.
M?
Czemu nie?
Gdzie moje...
Ja <laughs> ale bo on ciebie zabije.
Nie zabiję.
Zabije.
<laughs> Nie zabiję.
Nie zabijesz.
<laughs>
Bo będziesz ty prędzej leżał niż on.
No to dawaj jeden na jeden z nim.
<laughs> Dobra, czekaj.
Ja?
Muszę mieć dymy na odcinku. A widzowie, teraz będziemy się nawalać z golemem.
Daj ustawić checkpointa na łóżku obok.
Czekaj, chodź, chodź. Trzeba na łóżko.
Ale Macias, ustaw tu checkpointa szybko na tym łóżku.
A w dupie.
Ustaw.
<laughs> Ja mam.
Debil.
<laughs> Ale nie, ale przecież ja ustawiałem checkpointa. Dlaczego mi nie wzięło checkpointa?
Ale w tym żółtym łóżku?
No bo pewnie, pewnie ktoś zniszczył łóżko.
E, to zombie...
Pożegnać. No ale pa, jaki tam jest kanion pod wodą tu, Macias.
To zombie... Gdzie?
Ale zobacz, jak delfiny pod tobą pływają.
E, łódkę mi wessało! Łódkę mi wessało! <laughs> Do tego kanionu.
No, wchodzimy tam.
Nie no, nie wchodzimy, bo to nas jeszcze zabije jakiś lewiatan.
Ale...
Lewiatan.
Oj, nie! Wy, wypływaj stąd, bo to cię wciąga. Ja...
Chodźcie szybko, jest piękny zachód słońca, szybko ustawiamy się na pomoście.
Panowie, szybko.
Szybko chodź, Macias.
Ale piękny.
Chodź tu, Bartuś, na pomoc, musimy się pożegnać.
Ale piękny ten zachód słońca. Jak to nie ma żadnego, jak to nie ma żadnego zachodu słońca. No nie, no jest coś, ale.
Jestem.
Dobra, szybko w pięć i do widzenia i